No tak, pierwszy tydzień ferii to był turniej dla piłkarzy, był Mistrzostwa Dzikich Drużyn w piłkę nożną. Teraz formuła podobna, też dzikie drużyny, nieformalne, ale siatkówka, 12 drużyn, 2 dni grania, co nas bardzo cieszy.
No właśnie, te turnieje siatkówki chyba cieszą się ogromnym zainteresowaniem zawsze.
Siatkówka w Częstochowie cieszy się ogromnym zainteresowaniem. No i szczerze mówiąc, nigdy nie mamy problemów z frekwencją na tego typu imprezach.
Drugi tydzień ferii zimowych, wy widzę na sportowo spędzacie. Tak całe ferie wyglądały?
No oczywiście, no, w niedzielę mieliśmy turniej, zajęliśmy tam pierwsze miejsce, no i wczoraj taki rozgrzewkowy trening i dzisiaj.
Cały czas trenowaliśmy, przygotowaliśmy też powoli do tego turnieju. No i mamy nadzieję, że zajmiemy jakieś dobre miejsce.
No właśnie, bo ten turniej to przede wszystkim zabawa.
No oczywiście, no nie możemy tutaj siedzieć cały rok w książkach i tak dalej. Trzeba jednak się rozerwać i trochę w siatkówkę pograć.
Jak już wcześniej wspomniałem, mamy 12 drużyn, zostały podzielone na dwie grupy i w pierwszy dzień turnieju to są rozgrywki grupowe. Wyłonimy trzy najlepsze drużyny w każdej grupie, które jutro rywalizować będą już w fazie finałowej.